Widać? Chyba nadal nie widać. Chcecie więcej spóźnionych openingów z Pokemon Go? To coś tam dla was mam. O. Jo, więcej produktów Pokemon Go. Oczywiście nie mogliście się ich pewnie doczekać, nie? Yy, pinboxy. Squirtle, Charmander, Bulbasaur. Otworzymy sobie w kolejności od najfajniejszego Pokemona, od najgorszego Pokemona do najfajniejszego. Więc pierwszy pójdzie Charmander. W tych zestawach mamy trzy paczki z tego co widzę, spinkę z Pokemonem i kartę z Pokemonem. Czyli taki, taka bardzo mini wersja tego zestawu z Eevee, co wcześniej mieliśmy odcinek wcześniej, bo bez maty, mniej paczek i zdecydowanie chyba taniej, nie wiem po ile to chodzi. To powinno chodzić dziś jakieś sześćdziesiąt złotych, mniej niż osiemdziesiąt na pewno. Z tyłu co? Opis Charmandera i skład produktu. I trochę grafik z Pokemon Go. Mogliby poprawić te grafiki, bo są strasznie już takie... No ta gra ma chyba sześć lat? sześć lat, nie? No to mogli, mogliby coś poprawiać. Chociaż pamiętam, że te prezenty strasznie wyglądały za pierwszym razem i Pokebole były też okropne, jak yy, ta gra wychodziła. No ale dobra, otwórzmy sobie je wszystkie, a potem po kolei będziemy otwierać, patrzeć, kto miał najlepsze dropy, nie? Który starter. Tutaj kody z Pokemon Go. Yy, wpisujecie sobie do gry, możecie dostać tam jakieś podstawowe przedmioty. Czasami wpada inkubator i czasami wpada zestaw ubrań. Ja tymi kodami dzielę się ze znajomymi, oni się bardzo cieszą. Oprócz mnie nikt nie trafił zestawu ubrań. Chociaż nie, może jeden kolega trafił, ale tak to ogólnie jest dość ciężko. W każdym razie, lecąc od lewej, pineska Charmandera. Całkiem ładne są te pineski. Promka i kod. Kod można wywalić, to niech sobie tu leży. Może tak, żeby było trochę lepiej. Squirtle. Squirtle, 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 Squirtle. Ten sam Squirtle w wersji promocyjnej. I kod. Podmienimy. Może te pineski jakoś tak wyżej. Mało kto to będzie oglądał. No i Bulbasaur, moim zdaniem najfajniejszy starter. Wszystkie takie buły jak ja lubiły Bulbasaura. Tylko cool guys lubili co innego. No i tu pineska. I ta grafika Bulbasaura jest jedną chyba z pierwszych grafik tego Pokemona. Przynajmniej tak mi się wydaje. Chociaż poczekajcie, czy to nie są przypadkiem grafiki, które są jako również pineski w Pokemon Go? Może tak być, wiecie? Może tak być. Bo ten machający Bulbasaur mówił, mówił kiedyś bye i już teraz tego nie mówi. Ale Squirtle i Charmander to nie pamiętam. Dobra, otwórzmy sobie.
To zobaczymy, który coś tam nam przyniesie. Jeżeli którykolwiek. Eevee Box był fatalny. Tutaj mamy jedną paczkę więcej, więc liczę, że w coś się uda. Wypadałoby. Przecież nie patrzyłem jeszcze. O, tu się świeci. O kurde. Mewtwo na grubo widzę. Charmander mówię na grubo, nie, nie Mewtwo na grubo, chociaż też jest gruby. V-Star Rainbow. Jeszcze muszę bulk przejrzeć, bo wydaje mi się, że mogłem pominąć Ditto. Nie patrzyłem w ogóle na to, czy Ditto wpadł, czy nie wpadł w poprzednim odcinku. Jak wpadł, to zaraz wam pokażę. Muszę ten bulk przejrzeć. Gdzieś, gdzieś tu go mam. Karta energii. Steelix, Xatu, Slowbro, Numer, Bulbasaur, Onix, Zapdos i Golisopod. Dobra. I ostatnia paka. Ten box całkiem spoko. Znaczy ciężko, ciężko lepszy, szczerze mówiąc. Z trzech paczek coś takiego to naprawdę wow. Spocz-, spoczunio. Raz, dwa, trzy, cztery. Charmander naprawdę tutaj pojechał grubo. Szczerze, ciężko go będzie przebić. Są jeszcze altarty, nie? Altarty są wyżej. Dragonite! O kurka! Dwa V-Stary Rainbowy. O kurka, no Charmander. Nie doceniałem cię. Nie doceniałem cię. Fans faworyt. Mm. Zobaczymy jak pozostali. Zobaczymy jak konkurencja sobie poradzi z tobą. Charmeleon, Lure Module, Onix, Eevee, Charmander, Aipom, a tu był jeszcze Bulbasaur kolejny, Pikachu i Melmetal. Czyli nic. Lecimy dalej. Tu coś jest. Więc Squirtle będzie miał przynajmniej jeden, jednego strzała. Ivysaur, tam był Lunatone, Pidove, Bulbasaur, Squirtle, trochę starterów. Tu Onix mi uciekł. Mamy Slowpoka i Slaking. No, myślę, że to nie są hity, które byśmy chcieli otrzymywać. Wow, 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 kurczę, tu już wiem, że Lapras i Aipom. Źle otworzyłem. I nic więcej, bo tu w bulku już tego Ditto nie będzie, nie? No to niestety Squirtle tylko to. Bieda. Przekładam sobie jeszcze bulk. Ok. Bieda. No to zobaczmy, czy Bulbasaur chociaż będzie próbował, bo Squirtle widać, że się nie postarał. Raz, dwa, trzy, cztery.
No to lecimy. Tu chyba coś jest. W sumie Radiant Pokémonów dawno nie było, nie? Jakoś tak, nie wiem czemu, ale dość rzadko wpadają. Tu mamy Pikachu i Mewtwo V-Star. Okej, czyli top dwa. Mewtwo V-Star zwykły. Ciekawe, czy będą te V-Star Pokémon. Uuu, tu się na złoto świeci. Czyli Bulbasaur podjął wyzwanie. Czyli co, Mewtwo? Mewtwo albo przedmiot. Zobaczymy. Jeżeli przedmiot, miss. Jeżeli Mewtwo, dobry strzał. Więc zobaczymy. Zobaczymy, Bulbasaur, czy się postarałeś tak jak trzeba, czy nie. Articuno i uwaga. Przedmiot. Lure Module. Eee, pewnie z pięć do dziesięciu euro. Myślę, że to jest poziom Dragonite'a w najlepszym wypadku. No tu mamy jeszcze jedną paczkę. Może będzie Radiant jakiś Pokémon. Bo tych Radiant Pokémonów, kurczę, nie było od dawna. I powiem wam, że wpadają dość rzadko. Jestem zaskoczony, że są tak mało warte. Chociaż jednak Charizard coś tam jest wart, nie? Meltan i Tyranitar. No niestety. Squirtle fatalnie. Bulbasaur próbował, ale jednak Charmander rozniósł wszystkich w pył. No tak te, szczerze mówiąc, na te trzy pinboxy to trafienia są całkiem spoko. Jakby ktoś kupił jednego i trafił takiego Squirtla, no to trochę smutno. Ale jakby trafił Bulbasaura i Charmandera, to myślę, że już kupujący byłby zadowolony. Ale wow. Dwa Rainbowy w Charmanderze? No, powiem wam, jestem zaskoczony. Całkiem dobre dropy. Dobra, tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, cześć.